Nasza gmina w końcu odzyskała blask, a naszym zadaniem na najbliższy czas jest dopilnowanie, żeby Jarocin nie spowił znowu mrok. Dlatego spotkaliśmy się tutaj, by rozpocząć bój o wygraną, bój o marzenia.
To, o czym czytamy w prasie codziennej lub co oglądamy w telewizji, budzi moją grozę. Czasem trudno zrozumieć, jak ludzie wybrani przecież z woli narodu bez żenady odsłaniają publicznie swą niekompetencję, indolencję, popadają w bezprzedmiotowe krytykanstwo, a często nawet w nienawiść. A jednak stoję tu o to, by w trosce o przyszłość mego miasta i regionu wyrazić swą opinię o kandydacie na burmistrza, panu Stanisławie Martuzalskim. Znamy go wszyscy. Sprawdził się jako dotychczasowy burmistrz i to bardzo dobrze. A z wielu jego dokonań powinniśmy być dumni. Zacznę jednak przewrotnie od argumentów przeciw. Nie mamy obwodnicy. Cóż, sparafrazuję słowa byłej już pani minister. Sorry, takie mamy realia. Nie wszystko można mieć z dnia na dzień, ale jak dowiedziałam się ze źródeł dobrze poinformowanych, oczekiwana obwodnica będzie w najbliższym czasie. Pana Stanisława cenię głównie za jego troskę o miasto, za aktywność, energię, za mądrość i odpowiedzialność. Wszyscy wiemy, że respektuje zasady pełnej demokratyzacji życia.
Największym sukcesem tej krótkiej kadencji są pozytywne decyzje o zainwestowaniu w naszą gminę blisko pół miliarda złotych. Powtórzę, blisko pół miliarda złotych. To skuteczne pozyskanie decyzji o budowie od kilkudziesięciu lat wyczekiwanej obwodnicy Jarocina i pozyskanie w kwietniu ubiegłego roku 85 milionów złotych unijnego dofinansowania na budowę nowego zakładu gospodarki odpadami. Sukcesem naszej kadencji nie jest skazanie, a przeprowadzenie licznych inwestycji drogowych i infrastrukturalnych. Sukcesem naszej krótkiej kadencji nie jest skazanie za przestępstwo, a wprowadzenie uczciwych i transparentnych przetargów. Rozpoczynamy bój o kontynuację budowania lepszego samorządu. Samorządu uczciwego, transparentnego, otwartego na mieszkańca i inwestującego w przyszłość wszystkich jarociniaków. Ale to także bój o powstrzymanie powrotu do władzy osób i środowisk, które za swój sukces uważają Przydzielanie astronomicznych premii dla swoich kolegów. Ograniczenie dostępności w postępowaniach przetargowych. Sięganie do kieszeni mieszkańców przez ciągłe i wysokie podwyżki cen wody, ścieków, podatków i opłat lokalnych. Aferę kukurydzianą i zakup gruntu w Golinie za 2 miliony złotych od swojego przyjaciela. Nieskuteczność w pozyskiwaniu środków zewnętrznych i realizacji strategicznych dla miasta i gminy inwestycji. Dzisiaj, szanowni państwo, inaugurujemy samorządową kampanię wyborczą kandydata na burmistrza Stanisława Martuzalskiego. Kampanię, która będzie bardzo trudna. Z pewnością będzie oparta na pomówieniach, insynuacjach i brudnej grze politycznej prowadzonej przez naszych adwersarzy.
Z każdym z was walczyć do utraty tchu.
Dobry wieczór Państwu. W ten wyjątkowy dzisiejszy niedzielny, przepiękny wieczór. Szanowny Panie, Szanowni Panowie, dzisiaj jest dla mnie bardzo ważny dzień i cieszę się, że wszystkie bliskie mi osoby są tutaj razem ze mną. Wybieramy nadzieję, a nie strach. Wspólnotę działań, a nie konflikt i niezgodę. Zawsze chciałem skupiać wokół siebie ludzi, którzy wybierają marzenia i chęć ich realizacji. Nie zostawiałem innym niechęć, obsesję i strach. I nawet jeśli nie wszystko potrafimy zrobić dobrze, nawet jeśli popełniamy błędy, chcę, żebyśmy przez następne 4 lata budowali Jarocin, żebyśmy uczestniczyli w tej konkurencji na optymizm, wiarę w to, że w Jarocinie coś sensownego można zrobić. Wiarę w to, że młodzi ludzie będą mówili: chcę tu żyć. I proszę was, nie konkurujcie z tymi, którzy są mistrzami w biadoleniu. My może nie jesteśmy perfekcyjni, nie jesteśmy idealni, ale jesteśmy odpowiedzialni. Łączymy Jarociniaków, a nie dzielimy na lepszych i gorszych.